Już niebawem do Polski ma trafić dwanaście tysięcy uchodźców z Syrii. Czy Polska jest na to gotowa i czy Andrychów jest na to gotowy? Zapytamy mieszkańców, co o tym sądzą.
Kurczę, może, mo- może warunek chrześcijan, co? Tak, tak myślę. No i może, żeby to powinno być takie, może aż, aż tylu, nie? Może sześć tysięcy, tak. To...
sześć tysięcy byłoby ok?
O, tak, no.
A co z zasiłkami dla nich?
Pierwsze nie, nauka, muszą na, nauczyć się języka, a potem najwyżej może jakby chcieli pracować, nie? Tak mi się wydaje, nie? Nauka języka, żeby się zintegrowali z naszym społeczeństwem, nie?
Dziękuję bardzo.
O, dziękuję.
Ja już przeżyłem wojnę, wszystkie inne rzeczy, ale to mi się bardzo nie podoba. Bo to nie jest, bo to nie jest coś, żeby ktoś komuś ratował życie czy coś, tylko to jest chęć lepszego życia, a u nas wcale ono takie nie jest.
Że, że
Dziękuję.
skok na zasiłki, tak?
Tak jest, oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Słyszały panie, że Polska ma przyjąć prawie dwanaście tysięcy imigrantów z Syrii?
No, słyszałyśmy.
I co pani na to?
No, okej, nie? <laughs> Kiedyś my pomagaliśmy, inni, inni nam pomagali, teraz nie? Odwrotnie.
Ale chciałyby panie, żeby na przykład Andrychów przyjął kilkanaście rodzin?
Wystarczy nam, Romów mamy dość.
Mamy Polaków na wschodzie, których należałoby przyjąć i się z tym nic nie robi, nie? Ale jak chcą przyjąć, to tak jak jest. Do bezrobocia pracy niech mają i niech se zarobią na siebie, a nie żeby brać pieniądze za darmo.
Źle.
Czyli Polska nie powinna przyjmować jednak.
To znaczy nie chodzi o, o przyjmowanie, bo to, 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 nie jest, to nie jest rozwiązanie. To będzie cały czas tak samo. Ja jestem na przykład, mieszkam za granicą i my mamy też ten problem, także to nie jest do rozwiązania. To będzie w pierwszym miesiącu, w drugim miesiącu, w trzecim miesiącu, także myślę, że powinno, powinno się inaczej pomyśleć o, o, o takiej sytuacji.
Nie to ich powinni przyjąć na okres przejściowy, no nie no, zaoferować im warunki pracy, jeżeli się z tymi warunkami oni zgodzą, no to ich po prostu zostawić, dać, dać im taką szansę.
Państwo jest... Nie, my emeryci mamy na nich robić, bo oni chcą brać fundusz socjalny, no to przecież my mamy swoich utrzymanków, a nie żeby jeszcze obce państwo, ja będę ze swojej emerytury dawał na nich pieniądze.
Te przyjęci.
No nie za bardzo. U nas jest duże bezrobocie i nie jestem za tym. Po prostu Polacy nie mają pracy, a im trzeba zapewnić pracę, mieszkanie, wszystko.
Dziękuję bardzo.
Przeciwko jestem.
Dlaczego?
No po prostu nas Polskę tutaj nie stać na to.
No ja no nie wiem, jak to widzieć po prostu, jaka przyszłość tego wszystkiego będzie, w którym kierunku się to potoczy, czy oni nie są po prostu, nie wiem, jakimś zagrożeniem później dla nas, czy, czy te same te zamachy terrorystyczne, te wszystko w Syrii, co się dzieje, także żeby to się nie stało u nas kiedyś, nie daj Boże.
A co pani na to, że dostaną zasiłki?
Tutaj naprawdę mamy taką potrzebę. Tutaj są jeszcze Romowie u nas, którzy też był właśnie problem z tymi zasiłkami dla nich, także No nie wiem, to już muszą decydować ktoś od góry.
No trochę nie fair, bo Polacy nie mają za pracy w ogóle, nie ma, nie mają gdzie pracować, a nowi przyjdą ludzie i gdzie oni będą pracować, tak?
Czy jest pan przeciwny?
No trochę tak. Młodzi skończą szkoły i nie mają gdzie pracować, tak? Kto będzie robił na nasze emerytury, jak młodzi nie mają gdzie pracy, a nowych ludzi przyjmą?
Słyszeliście, słyszeliście o uchodźcach z Syrii?
No.
Co wy na to, żeby ich przyjąć w Polsce? Nie? Dlaczego?
Nie, no bo nie będziemy im zasiłków płacić.
Dzięki.
Wie pan, mnie zawsze było biednie, nigdy nie miałam, a, a oni nie mają znikąd nic, no to z czegoś muszą żyć.
No czy nie powinni na przykład znaleźć pracy, pracować?
To dla nas nie ma pracy, a dopiero dla nich. Uważam, no <laughs> nie wiem, nie wiem, trudno mi powiedzieć. No z czegoś muszą żyć, nie? No a uważam, że w, dla Polaków nie ma pieniędzy, a dla innych będzie. Pani co pomyśli, pani Marysiu?
Nie. Na razie tu czytałam na tym, <laughs> co tu pisze.
mamnewsa kropka p l. Portal informacyjny.
No.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Nie, no bo nie ma dla ludzi tutaj z pobliża pieniędzy.
Wie pani, dla wyższych władz to zawsze jest, ale żeby dla nas starczyło.
O, wyższa władza, oni mówią, że oni się wyżywią. Nie? No, proszę.
Dziękuję bardzo.
No przeciwko jestem.
Dlaczego?
No bo u nas jest bieda, a jeszcze będą dokładać więcej ludzi.
Dzięki.
No, należałoby ich przyjąć. I no, że, żeby my byli przygotowani do tego, bo to tak, tak na szybkiego to z tego względu, że kiedyś my też byli w takim stanie, że, że pomagali nam inne kraje, ale moim zdaniem tak.
Ale czy to nie jest z ich strony tylko skok na zasiłki?
No, trudno mi, nie zastanawiam się nad
Tak jak widzimy po krajach zachodnich, Niemcy, Francja, tak jak to wygląda teraz?
No nie zastanawiam się nad tymi, trudno mi się wypowiedzieć tak.
A jeżeli jakieś rodziny syryjskie miałyby być przyjęte w Andrychowie, to jest pan za czy przeciw?
No raczej tak, tak. Żeby jakąś rodzinę przyjąć albo coś, no. I no nie taką, co potrzebuje jakaś, no jakąś konieczną taką, taką rodzinę z tego względu, że co po, potrzebuje pomoc, a nie taką, żeby tu przyjść tylko na zarobek albo coś, no. No.
Mój brat, mój chłopak bez przerwy o tym gadają, ja już mam tego dość, <laughs> naprawdę. Ja już po prostu no, nie chcę mi się na ten temat.
Ale są za czy przeciw?
No oczywiście, że przeciw.
Dzięki wielkie.
Proszę.